Siemaneczko, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
W dzisiejszym odcinku z MovieStarPlanet w końcu urządzę sobie pokój. Czas najwyższy, zobaczcie, jak on wygląda. No spójrzcie na to, po prostu jest strasznie basicowy, nic tu ciekawego nie ma poza moim gołębiem, którego w końcu możecie zobaczyć. To jest moje zwierzątko, nazywam go gołąb, to jest e, flaming tak naprawdę i zobaczcie, jaki jest już duży. Tak wygląda mój pokój, ogrodu w ogóle nie urządziłam, kuchni też w ogóle nie urządziłam, a pokoju im... Uuu! Jakie tutaj printy szalone. Misja na dziś: urządzić pokój dzienny, może przy okazji uda się też ogród, kuchnię i pokój imprez. Zobaczymy. Jeśli lubicie serię MovieStarPlanet na moim kanale, to zostawcie proszę piętnaście tysięcy łapek w górę, a pojawi się kolejny odcinek. Jeśli ktoś nie ma subskrypcji, to w tym momencie klik, klik, klik. Czas na shopping! Zakupy tym razem nie ubraniowe, a rzeczowe. Słuchajcie, nawet zrobiłam sobie listę życzeń, ale niestety można tam tylko dwanaście rzeczy zamieścić, więc teraz kupię sobie rzeczy z listy życzeń, a zaraz e, będziemy razem buszować po sklepie. Zobaczcie, dodałam sobie tutaj księżyc, grzyba, kaktusa, radio, no bo oczywiście u mnie w pokoju musi być, wiecie, imprezka. Taki plakat z U F O, neony, internet, laptop. Wszystko w takich kolorach fioletowo-różowych, neonowych. Uwaga, kupuję. I lecimy ze wszystkim z listy. Dobra, rzeczy z mojej listy już kupione, więc teraz chodźmy do sklepu. Przyda mi się jakaś kanapa, jeszcze żadnej nie mam. O, taki fotel chciałam, w ogóle widziałam e, taki w prawdziwym życiu. Na TikToku ktoś wrzucał chyba, że kupił sobie na Amazonie czy gdzieś właśnie taki fotel. Bardzo intensywnie zastanawiam się, czy nie kupić sobie takiego do domu. Piszcie, co o tym sądzicie. Nie no, nie ma to jak kupić kosz pełen śmieci, ekstra, z gnijącym bananem w środku. Kto by wydawał kasę na coś takiego? Biorę, tylko zmienię kolorki trochę, może zamiast żółtego pomarańczowy. Okej, okej, wygląda to dobrze. Jak już kupię te wszystkie rzeczy i urządzę pokój, to zaproszę moich widzów na imprezkę w tym pokoju, żeby go, wiecie, tak, taką parapetówkę. Musi być dużo roślinek. Neona też biorę, im więcej światełek, tym lepiej. Piszcie koniecznie w komentarzach, jeśli macie jakoś w jakimś stylu urządzone pokoje w MovieStarPlanet, to piszcie w jakim, czy bardziej takim nowoczesnym, czy romantycznym, czy takim normalnym, czy może macie urządzony pokój, nie wiem, w jakiejś muszle, czy ze zwierzątkami, no po prostu jest w tym MovieStarPlanet tyle opcji, że pewnie każdy z Was ma zupełnie inaczej. O, kolejny plakacik. O, takie splesze też fajne. Kupię sobie taką sztalugę. Kiedyś w ogóle dużo rysowałam i malowałam, teraz robię tego mniej, ale przyznam, że było to moją dużą pasją. Jeśli wy lubicie robić takie rzeczy i na przykład chcecie mi narysować fanarta, to wrzucajcie na Instagram, koniecznie oznaczcie mnie, Albo na Instastory, albo jako post i ja na pewno to zobaczę, na pewno polajkuję, na pewno siebie zrepostuję, tylko po prostu musicie mnie oznaczyć. Nie wiem co to, ale biorę. O mój Boże, tu jest dmuchany zamek. Tak zawsze marzyłam o tym, żeby mieć dmuchany zamek w ogródku, ale nigdy nie miałam. Ale zawsze jak byłam na jakiejś plaży czy gdzieś, to po prostu non-stop hopsa, hopsa, hopsa. Słuchajcie, kupuję go, kupuję i sobie postawię w ogródku. Niestety nie w prawdziwym, ale w MovieStarPlanet też fajnie. Ej, nie wiem o co chodzi, ale tutaj jest szpitalne łóżko. I zgniły stary fotel za pięćset pięćdziesiąt złotych. Ale za to uuu, uuu, uuu. Jezu, prawie bym kupiła ten fotel i to łóżko. Wezmę jeszcze lampkę, lawę. <gasps> Świecący globus. Jezu, kolejne moje marzenie. Prosiłam nawet Pawła i rodzinę, żeby mi na jakieś urodziny, czy na święta, czy cokolwiek kupili świecący globus i niestety nie mam go. Do teraz. Myślę, że nawet już zapomnieli, że ich prosiłam, więc słuchajcie, możecie, wiecie, Pawłowi w komentarzach gdzieś tam coś napisać, wspomnieć o tym globusie, żeby mu odświeżyć pamięć. Niektórych rzeczy nie można zmienić koloru w ogóle. Uuu, taka lampa. Okej, kolejne marzenie z dzieciństwa, którego nigdy nie udało mi się zrealizować, to trampolina w ogrodzie. Przyznać się, kto z was ma taką trampolinę? Piszcie w komentarzu, mega wam zazdroszczę. O, jeszcze takie coś do pokoju. Takie głośniki. O nie, czemu kupiłam tamte? Te są lepsze. Dobra, to jedne będą do ogrodu. Co? Kula disco. Biorę, nawet mam tutaj w domu kulę disco, ale jest za duża i za ciężka, żebym ją teraz tutaj przynosiła, żeby wam udowodnić. Musicie uwierzyć mi na słowo. O, wow, chyba zrobię najlepszą imprezę w MovieStarPlanet, serio. Co? Można kupić układ słoneczny? Nie wiem tylko, gdzie go wstawię. Do ogrodu, do pokoju czy do kuchni? Jezu, będę miała ogród marzeń. Zobaczyłam kategorię pojazdy i chciałam kupić jakąś fajną furę, ale jest statek kosmiczny. Nie ma nic lepszego niż statek kosmiczny. Jakby żadno, żadne Lamborghini się po prostu tutaj nie równa. Zobaczcie, tu jest ta limuzyna, co mnie przejechała w poprzednim odcinku. Ona mnie prześladuje. Kto oglądał tamten odcinek i pamięta, o czym mówię, pisze w komentarzu limo, limo, limo. Dobra, wydaje mi się, że kupiłam już bardzo dużo rzeczy i tak naprawdę muszę zacząć już urządzać, bo nie wiem, czy czegoś jest za dużo, czegoś za mało. Uuu, tła. Można tło kupić. Tylko pytanie, do pokoju czy do zdjęcia? Nie mam pojęcia, musicie mi napisać i po prostu w przyszłym odcinku ewentualnie sobie edytuję, bo teraz się boję tak w ciemno kupować. Okej, idziemy do mojego pokoju. Nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, jaki mam ficik fajny. Tutaj buciki, dużo z was pisało mi w komentarzu, że to są jakieś ultra mega najrzadsze w ogóle, więc mega dziękuję osobie, która mi je dała w prezencie. E, a propos prezentów, nie wiem, czy mam robić co jakiś czas odcinek taki zbiorczy, że otwieram prezenty od widzów, czy na przykład w każdym odcinku otwierać ich kilka. Edytuj mój pokój. Okej. No proszę, kliknij artykuł, aby dodać go do pokoju. Aha, czyli mój flaming jest artykułem. Mhm, bardzo fajnie. Dobra, fotelik, drzewko, kanapa. Chcę się pozbyć tej kanapy, gdzie ją wyrzucić?
Nie wiem, jak tu się edytuje. A dobra, trzeba kliknąć jeszcze raz. Dobra, trochę rzeczy poukładałam i widzę, że w sumie jeszcze wiele innych by mi się tutaj zmieściło. Hmm, to jest ciekawe w sumie. Dobra, zrobiłam sobie takie bardzo dziwne, kosmiczne wnętrze. Jeśli chodzi o podłogę i ten, to w sumie już nie widać, że to jest pokój, tylko wygląda jak zaczarowana noc w Egipcie. Te drzwi za to wydają mi się być atrapą, jakby nie można przez nie ani wejść, ani wyjść, więc chyba je po prostu usunę, bo wcale mi się nie podobają. Dobra, pokój imprez. Zobaczmy, jakie tutaj są tła, bo wydaje mi się, że... O, tu są inne. Ej, najgorsze tapety ever. Co to ma być? Dobra, wracam za pięć godzin, jak coś, coś tutaj znajdę. Dobra, minęło jakieś pięć godzin, a ja dalej nie znalazłam fajnego wystroju pokoju imprez, więc wiecie co? Rezygnuję z niego. Będę robić imprezki w kuchni, w ogrodzie i w moim własnym pokoju dziennym, bo ten wybór tapet jest mega słaby. Dodam sobie w takim razie wszystkie imprezowe rzeczy, które chciałam do pokoju imprez, do mojego pokoju. Dobra, teraz zrobimy tu najlepszy pokój imprez ever. Zaraz to będzie wyglądać jak prawdziwy pokój. Jest tu tak kolorowo, że ja nie wiem po prostu co gdzie w ogóle jest. Okej, na ten moment pokój wygląda tak. Jest tu strasznie kolorowo, dużo się dzieje, ale mam nadzieję, że nie dostajecie oczopląsu, tylko że też wam się podoba, tak jak mi, bo ja po prostu uwielbiam takie kolory właśnie fioletowy, różowy, pomarańczowy, neony, światełka i tak dalej. Dobra, lecimy teraz do ogrodu i tu zrobimy też imprezkę. Ojej, jakie to jest duże, ogromne. Dobra, przyznam, że trochę przegięłam z tymi rzeczami do ogrodu, po prostu jest tu taki miszmasz i nie wiem co gdzie podziać. Okej, no jest ogólnie spoko. Jestem nawet zadowolona z tego ogrodu. Trochę brakuje mu ładu, ale jest dosyć interesujący. I ostatnie miejsce, kuchnia. Najpierw zmienię tło. Tło zrobiłam takie minimalistyczne. Minimalistyczne, no jest mega miszmasz, jeśli chodzi o te kafelki, ale wiecie, o co chodzi. Stwierdziłam też, że te kanapy tutaj bardziej pasują jednak niż do ogrodu, więc ogród teraz wygląda trochę biedniej, ale nawet lepiej, bo po prostu zdecydowanie za dużo się tam działo. Wstawię teraz tu namiot, czyli mój pierwotny plan i będzie ideolo. No i elegancko. Wow, nie, ten pokój robi na mnie największe wrażenie. Piszcie, który dla was, jeden, dwa czy trzy. Jeden to pokój dzienny, dwa ogród, trzy kuchnia, pokój imprez. Dobra, dobra, czas zaprosić widzów, tylko chyba muszę się przebrać. Albo nie, dobra, jest git. Dobra, już pierwszy widz w moim pokoju. Będę zjadła popcorn. Siemaneczko, jak ci się podoba mój nowy pokój? Bardzo ładny, jeee! Dobra, w moim pokoju jest już więcej widzów. Zobaczmy, jakie mają reakcje. Unicorn, słuchajcie, nawet sobie usiadła na takim klocku, który mega pasuje do tego pokoju. Napiszę jej, fajny klocek.
Pasuje mi do pokoju. Chodźcie obczaić ogród. Super, reakcje są mega pozytywne, bardzo mi miło. <laughs> Skaczemy na dmuchańcu! Jazda! Hopsajcie ze mną! Hopsa, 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 hopsa. Chodźcie, usmażyłam wam kotleta. A, nic nie ma na tym grillu. Ale dobra, udawajmy, że jest. Mmm, dobry. Wrzucamy coś na ruszt i lecimy na imprezkę. O proszę, ja, ja, co ona tak sunęła po ziemi? Ale wy wszyscy macie fajne outfity, po prostu wow. Naprawdę, moi widzowie mają taki gust, że ja jestem w szoku na maksa. Uwaga, uwaga, przygotujcie swoje najlepsze taneczne imprezowe animacje, bo lecimy do kuchni. Lecimy! O ja, te meduzy, kocham po prostu, kocham. Co za czad to jest. Coś pięknego, po prostu ten pokój i taniec z meduzami to jest najlepsza rzecz ever. Kocham po prostu. Zabawa, turu, turu, zabawa, turu, turu. Prawdziwa imprezka, najlepszy pokój po prostu ever. <laughs> A co tu się wyprawia? Imprezkę robimy. Parapetówka. Ale mają fajne ruchy, też chcę te ruchy. Jak oni tak skaczą. Patrzcie, nawet mamy D J-a! Będzie, będę D J! Bardzo cieszę się, że pierwszym widzom, którzy zobaczyli moje pomieszczenia, tak się spodobały i tak zostały miło przyjęte. Mam nadzieję, że wam również będą się podobać. No naprawdę starałam się i sama chciałabym mieć takie pomieszczenia. Mega mi się one podobają. Mam nadzieję, że wam się również spodobają. Słuchajcie, robimy imprezkę z widzami, a mi się tutaj Piotr Zabawa oświadczył. Oh my god! Słuchajcie, znalazłam chyba chłopaka. <gasps> Czekajcie, ja jakoś zareaguję na to jakimś serduszkiem czy coś. Chciałam zrobić trzeci odcinek z szukania chłopaka, ale wiecie co, tak mi słabo to szukanie chłopaka idzie, a tutaj w końcu znalazł mnie, już ma takie same nazwisko, więc jak się wyjdziemy, wiecie, za siebie, to nie będzie musiał zmieniać, ani ja nie będę musiała zmieniać. O matko, zakochałam się, słuchajcie. Paweł, Paweł, słuchaj, taki pierścionek jak moja głowa.
Co?
Ogromny był.
Jak ja mam z nim konkurować?
Ojejku, ojejku, ale to było słodkie. Piotrif, mówię tak. Ojejku! I to wszystko w gronie najbliższych koleżanek. Okej, nie wierzę, słuchajcie, znalazłam narzeczonego, nawet nie chłopaka, tylko narzeczonego na sam koniec odcinka.
Ej, nawet my nie jesteśmy narzeczeni.
Paweł, no to nie jest moja wina. Widziałeś pierścionek, jaki on mi dał?
<laughs> Nie, zobaczę na filmie.
Dobra, e, słuchajcie, to jest koniec odcinka. Cieszę się, że pokoje się tak przyjęły, w sensie wśród tych pierwszych widzów. Mam nadzieję, że wam też się będą tak bardzo podobać. Ja znalazłam narzeczonego, e, więc w ogóle to, to najlepszy odcinek ever. Po prostu nawet, nawet nie musiałam szukać. Buziaczki, tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film, tu subskrypcję. Do następnego. Zabawa, turu, turu, zabawa, turu, turu. Woo!